Ćwierć wieku jest już na edukacyjnej mapie Chrzanowa. Mowa o szkole podstawowej nr 8.
Niezwykły koncert odbył się w sali teatralnej Moksir w Chrzanowie. Dla uczniów, rodziców i nauczycieli zagrali absolwenci Szkoły Podstawowej nr 8 w Chrzanowie i tamtejszego gimnazjum nr 4. To był kolejny element obchodów okrągłego jubileuszu szkół, które obecnie utworzyły zespół szkół. Choć mogłoby się wydawać, że placówka na osiedlu Niepodległości istnieje niedługo, to stuknęło jej już 25 lat. Tą rocznicę jej uczniowie świętują przez cały rok.
Mieliśmy imprezę, na którą zjechało około 100 piłkarzy, którzy kończyli naszą szkołę i też bardzo fantastycznie się bawili, wspominając swoją przeszłość szkolną. Podobne imprezy są jeszcze w planie.
Tym razem zrodził się pomysł organizacji koncertu, do udziału w którym zaproszono absolwentów obu szkół, często rozrzuconych już po całym świecie. Trzeba było ich odnaleźć i zapytać, czy chcą po latach znów wystąpić pod barwami byłych szkół. Pod względem organizacyjnym nie było to proste, bo niektórzy studiują na przykład w Walii, ale się udało, przyznaje Konrad Iwaszkiewicz.
Trudności były, piętrzyły się bardzo. No, najpierw podzwoniłem, czy się zgodzą, czy będą mieć czas na występ. Jak powiedzieli tak, wtedy ja powiedziałem też tak. Bo to jest jednak odpowiedzialność za taki występ, żeby to się udało, żeby to nie było jakieś takie, prawda, zwykłe.
Absolwenci odpowiedzieli na apel swojego nauczyciela, który od 12 lat wraz z nimi przygotowuje spektakle i inscenizacje muzyczne, jak choćby musical Hair. Ten jubileuszowy koncert miał być taką retrospektywą działań artystycznych uczniów ósemki i gimnazjum nr 4 przez ostatnich kilkanaście lat.
Miał utwory z Grease'a i z Jezusa, jeden utwór, z Ameryki jeden, bo nie wszystko się dało śpiewać. No i z Hair. Także się troszeczkę to namnożyło, później z Bonda, z Xanadu. Dało to taki odpowiedniej długości, nie za długi, nie za krótki koncert. Troszkę poswingowali, więc to też chciałem, żeby było. No, chciałem, żeby takie było to w miarę fajne, dobre kawałki do słuchania, trudne niektóre do zaśpiewania.
Powstało bardzo ciekawe, półtoragodzinne widowisko muzyczne, które zaskakiwało widzów zarówno różnorodną treścią, jak i świetnymi wykonaniami. Publiczność, która po brzegi wypełniła salę teatralną, nagradzała młodych artystów brawami, a i ci świetnie się bawili, co zresztą było widać.
Takie wrażenie mamy, że oni się wszyscy bawią tym fantastycznie i to jest największa ta satysfakcja dla nauczyciela, jeżeli wychowamy kogoś i on lubi to, co robi.
Absolwenci z jubileuszowej szkoły ponoć nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa i być może zaskoczą nas jeszcze innymi ciekawymi projektami z okazji 25-lecia ósemki i czwórki. Dyrektorowi Sadzikowskiemu już marzy się taka powtórka tego koncertu z okazji 30-lecia szkoły.